Silne podniecenie i seks rozpatrujemy jako, no może nie ekstremalne, ale po prostu wysiłek. I wysiłek sam w sobie może być czynnikiem, który spowoduje zawał serca. Natomiast prawdopodobieństwo wystąpienia zawału serca u osoby zdrowej tylko i wyłącznie z powodu silnego podniecenia i powiedzmy no jakiegoś takiego bardzo intensywnego seksu jest mało prawdopodobne. Ryzyko no, zawału jako powikłania czy jako efektu powiedzmy intensywnego, intensywnych emocji bądź intensywnego uprawiania seksu może wystąpić u pacjentów z chorobą wieńcową, czyli no, takich, którzy już mają, prawda, jakiś czynnik zagrożenia, bądź u pacjentów na przykład nadużywających narkotyki. U osób młodych, które no, na przykład używają kokainy, to połączenie intensywnego seksu z, z nadużywaniem takich narkotyków jak kokaina jest czynnikiem ryzyka wystąpienia zawału serca.